Noc zapadała powoli nad polami, a złociste łany zboża falowały cicho pod dotykiem wiatru, który nie miał już w sobie ciepła dnia, lecz nie niósł jeszcze chłodu nocy. W takich chwilach, między światłem a ciemnością, między pracą a odpoczynkiem, nasi przodkowie szeptali imię, które nieczęsto wypowiadano głośno. Imię to brzmiało Polewik. Był to duch pola, demon przyczajony wśród kłosów, strażnik granicy między światem ludzi a światem sił dzikich, pierwotnych, nieoswojonych. W ludowej wierze Polewik zamieszkiwał pola uprawne, a jego obecność wyczuwało się nie oczami, lecz skórą poprzez dreszcz na karku, szmer niezidentyfikowany wśród łanów, niepokój, który przychodził znienacka, gdy ktoś zbyt długo pozostawał na polu po zachodzie słońca. Opisywano go jako niskiego, czarnego jak ziemia mężczyznę o twarzy pooranej zmarszczkami, z brodą z kłosów i oczami błyszczącymi jak wilcze. Czasem miał tylko jedną nogę, innym razem chodził tyłem, a jego głos przypominał szept wiatru. Polewik był uważany zarówno za opiekuna, jak i mściciela. Chronił plony, jeśli ludzie szanowali ziemię i pracowali w rytmie natury. Ale potrafił też karać szczególnie tych, którzy zbyt wcześnie wchodzili na pole, łamali rytuały, pługawili ziemię pijackim bełkotem czy bezmyślnym śmiechem. Wierzono, że szczególnie niebezpieczne było przebywanie na polu w południe i o zmierzchu, to wtedy Polewik był najbardziej aktywny, a czas przestawał płynąć tak, jak powinien. Czasem zabierał ludzi na zawsze, a czasem oddawał ich po wielu godzinach, z umysłem zmąconym i spojrzeniem, które widziało więcej, niż powinno. Aby przebłagać Polewika, stosowano rytuały pełne pokory i uważności. Na skraju pola pozostawiano dla niego chleb i sól, najprostsze, a zarazem najświętsze dary. Czasem kładziono też symbolicznie kilka kłosów w kącie pola, by nakarmić ducha ziemi. Podczas ostatniego dnia żniw związywano tak zwany brodę, snapek z ostatnich kłosów i zostawiano go na miedzy, by Polewik wiedział, że o nim nie zapomniano. Zdarzało się również, że przed wyjściem na pole żniwiarze czynili znak krzyża lub szeptali zaklęcia chroniące przed jego gniewem. Pamiętajmy, nie był to demon zły w sensie chrześcijańskim. Był dziki, nieludzki, ale sprawiedliwy na swój sposób. W porównaniu do południcy, która również działała na polach, Polewik był bardziej związany z ziemią i rytmem pór roku, niż z ludzkim grzechem. Południca karała pychę, lenistwo i brak szacunku dla pracy, zwłaszcza kobiet pracujących w upale. Uosabiała skwar, który mógł zabić, i omdlenie, które mogło być ostateczne. Często przedstawiano ją jako wysoką, bladą kobietę z kosą lub sierpem.
Z kolei Polewik był starszy, bardziej zrośnięty z samą ziemią, z jej pamięcią i oddechem. Inne słowiańskie demony jak domowik, leszy czy wodnik miały konkretne terytoria, dom, las, wodę. Polewik był tym, który stał na styku między naturą a cywilizacją, między udomowionym a dzikim. W ludowych podaniach i etnograficznych zapiskach Polewik pojawia się często jako postać czasem pomaga rolnikom znaleźć zagubione narzędzia, innym razem myli ich ścieżki, sprawiając, że chodzą w kółko. Zdarza się, że ostrzega przed burzą, śpiewając cicho w trawach, ale też może wciągnąć nieostrożnego w sen, z którego nie ma powrotu. W relacjach ze starszych wieków znajdziemy opowieści o żniwiarzach, którzy wrócili z pola odmienieni, milczący, blondzi, jakby część ich duszy została między zbożem. Badacze tacy jak Oskar Kolberg i Zorian Dołęga-Chodakowski zbierali te świadectwa, traktując je jako klucz do zrozumienia duchowości chłopskiej, głęboko zakorzenionej w cykliczności natury i pokorze wobec tego, co większe od człowieka. Dziś, w epoce betonu, plastiku i nieprzerwanego hałasu, wiedza o Polewiku wydaje się jak relikt, ale tylko na pierwszy rzut oka. Bo przecież nadal istnieją progi, które przekraczamy bezrefleksyjnie, między dniem a nocą, między odpoczynkiem a pracą, między konsumpcją a tworzeniem. Nadal istnieją duchy miejsc niekoniecznie z kłosów, ale z pamięci, z cienia drzew, z echa dawnych rytuałów. Polewik przypomina nam, że ziemia to nie tylko zasób, ale żywa siła, która widzi, pamięta i reaguje. Że nie jesteśmy panami tego świata, lecz gośćmi i że za brak szacunku płaci się zagubieniem, samotnością, duchowym otępieniem. W świecie oderwanym od natury, powrót do takich postaci jak Polewik nie jest powrotem do przesądów, ale do pokory. Do uważności. Do rytmu, który kiedyś pulsował w sercu każdej wsi, a dziś ledwo teli się w ciszy między wiadomościami. Może więc czas znów zostawić kilka kłosów na miedzy. Może czas znów słuchać wiatru, który mówi więcej, niż się wydaje.